Dzisiaj wystawa Halinów, oczywiście tu giełda, zaraz wpadam na giełdę, pokażę Wam, co było tutaj na giełdzie i później przeniosę się na wystawę, ale to już będzie w drugim odcinku. Podzielę to na dwa, bo trochę jest tego tutaj oglądania, także do zobaczyska w środku.
Samca nie chcę.
Powie pan, jaka cena tutaj takiego czerwonego? Czerwony, czarny, samce, samice, jak to wygląda?
Ten to jest samczyk, a
Czerwony samczyk, tak?
A to samiczka.
Czarna samiczka.
Reszta to ja nie wiem, bo to brata tam
Aha. Może jeszcze podejdziemy. Że główeczki fajne. Meweczka mazowiecka. Na takiej łapce.
Dzień dobry pan.
Omsk. A jaka ich cena?
200 sztuka.
200 zł sztuka. A te wywrotki twoje czy nie?
Brata.
Jaka cena? To para jest?
200 sztuka para.
200 zł sztuka.
To nie mogę.
Ale samiec jest stuprocentowy, no nie? To sobie daje rękę o.
No ile da?
Tak, wszystkie trzy same.
No to jest tatka samca tego. Nie, ten co kaliny miał, nie?
Takie jasne. Jeszcze cię, kurwa, czasami.
Blauwinderek, samczyk, 500 zł. Jak pan to ceni? 50 zł sztuka. I takie krótkie motyleczki. Dzisiaj trochę tego tu będzie pewnie. Fajna główeczka.
Tak, no nie ma ceny.
To też kurwa, zobacz, ja mam książkę, numery, wszystko zapisane, żeby jak coś zostawił, żeby później nie samiec, to jest tamten samiec są wyższy, nie? Mówię, 3,5 za 2. 150, wiesz, kurwa, za 100, za parę 300.
No i ciepło na hali, gołąbki pobudzone widać. Wywroteczki.
A w chałupie kurwa dwa gołębniki pełne, kurwa. Ja mówię, kurwa, jak zrobię tam do lasu, żeby już.
Blauwinderek koroniaty na krótki dziobek. Nawet nie wiem, co to za rasa. No i znowu trochę króciutkich, jest ich dzisiaj trochę, spodziewałem się tego. No i spodziewałem się też PDL-a sporo, bo jednak to Mazowsze to no i wystawa, to trochę tego ludzie przywożą. Oczywiście wszystkiego nie pokażemy, bo pewnie tego sporo, ale coś pokażemy. Jak cenowo pan powie? Takie krymeczki?
Cenowo?
No, no, no.
Po 600, po 400, te czarne.
600, 400, a te widynki?
Po 400 zł sztuka, te po 600.
Po 400. Dobra, krymeczki 600, motylki po 400, dobra.
Jakieś do opisu pewno na OLX czy gdzieś, tak?
Do zdjęcia muszą stanąć, no to. Nie mogą leżeć.
No to już ich tam patyczkiem, delikatnie. Jaka cena tych bocianków?
A to gołębie się boją, bo pierwszy raz w życiu w klatce są, bo to młode.
No.
400 zł.
400 zł za parę, tak? To para jest?
Tak, samiec i samica, no to młode.
Para. Jak pan je ceni?
Różne.
Ten żółty na przykład?
1200 zł.
1200, dobra. Ten obok nie chce się pokazać.
Nie chcę się pokazać.
Nie chce, no boją się. Coś z kolorka na dużej łapie. No i kolejne klatka z króciutkimi gołąbkami. To jest krymeczka. No i moi drodzy, jesteśmy na wystawie w Halinowie. Tutaj jestem aktualnie na dziale sprzedaży, można powiedzieć, nadwyżek hodowlanych. Także pokazuję Wam, jak to wygląda. Tu jeszcze klateczki niezapełnione, może się zapełnią. Myślę, że sporo ludzi tutaj dzisiaj na targ pojechało. Ja już nie pojechałem, bo trochę późno. Ale tak to wygląda. Zaraz przejdę się i też coś pokażę. Myślę, że na osobnym materiale coś z wystawy, jak to wygląda. Brodawczaki, fajne.
Tak, będą samice. Zaraz panu odpowiem, tylko muszę zerknąć do numera. A zaraz, przepraszam. Wydam gołąbka.
Niech się chowa.
Powiesz mi, w jakiej cenie macie te brodawczaki?
Słucham?
W jakiej cenie macie to?
Białe od 250 do 350 te co tu siedzą. Czekaj, białe, niebieskie, samce, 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 samce. Samice będą. Ten jest, te trzy są samice. Proszę cię płacić. Tak, bo ty wcześniej nie pokazywałem. No to my rozmawialiśmy.
Jak pan je ceni, te meweczki?
Ja tego wcześniej mówię, nie wynosiłem w ogóle.
No zależy które. Po 200 i po 1100.
O kurczę.
A stara bida, co tam ma?
Tobie to mogę pokazać, bo żeśmy rozmawiali, to nie do sprzedania.
Pan mi powie cenę tej płowej tutaj.
To jest samczyk.
Samczyk, ile on kosztuje?
1100 zł.
1100 zł, a samiczka do niego?
700 zł.
700 zł.
Stara bida, to co można powiedzieć?
Zobaczcie, jakie neweczki eleganckie.
Jest tak jak jest.
Zdrówko jest?
Jakoś tam na razie, wiesz, nie ma co narzekać.
A siedzi tam w czapce.
Tak łepek wygląda takiej neweczki z profila.
To już są takie gołębie,
Fajnie to wygląda, widać, że to ładna główeczka jest.
jak chciałem ja kupić, to już kurwa nie chcieli mi nigdzie sprzedać.
Taka tak zwana klasa wystawowa, dziobek fajnie złożony.
Daj samą, samą daj.
No i coś z rasy węgierskiej mamy. A tak ceny od do mniej więcej? Od 150, 170. W zależności jaka główeczka, tak? Jaki rysunek.
Oddał kurwa za darmo.
To te białe po ile? Ile?
Białe 250 zł za sztukę, tak? Za sztukę.
Za sztukę, no to sztukę. Przede wszystkim.
Sokoły się trafiły. Twoje te sokoły?
Tak, tak.
Powiesz mi, jak cenowo masz je tutaj?
60 zł, 40.
60-40. Nie, jakaś wysoka cena, tak? Pokażemy jeszcze. Z daleka przyjechały?
Karwolina.
Garwolina. Powiedz mi jeszcze, w jakich cenach je masz? Te? Tak jak tu?
8 dyszek.
80 te tutaj, dobra. Powiedz mi, już coś się sprzedało, czy nie?
No teraz właśnie przed chwilą. Para i samica.
Aha, tutaj. No, no, no. Główeczki fajne. Tutaj zobaczcie, Budapeszciki na krótkich głowach w koronie. Pytam się właściciela o cenę, on mówi, że to koki. Ale coś czuję, że te koki nie są takie tanie wcale. Gołąbków, jak widać, jeszcze przybywa do klateczek. 80-100 zł takie Budapeszciki. Zobaczcie, brodawczaki fajne. Fajna główeczka.
Za nie tyle samo co i za tamto. Ją ceniłem 500, jego 650. No to tak samo ci, to samo co i za tamte trzeba zapłacić.
Coś takiego szeka mamy. Już grube kraty w tych klatkach, słabo trochę widać te gołębie.
Jak cenisz te szaryki?
200.
200 zł za parę, tak?
Tak.
A meweczki powiedz, po ile masz?
To jest jedna para, jedna samica, jeden nie.
No, jakie cenisz za parę taką?
Za parę 450.
450. To ta para, co tu to pokazuję tu?
To jest głowy samic i samica. To samica.
No, tak stoją chyba koło siebie, no. Miłe gołąbki. Lazurki, 200 zł para. Groszkowa. I obok gładkie. Też powiem wam, że rzadko spotykane gołąbki, trochę podobne do naszych żałobników mazowieckich, no ale jednak tu zupełnie inne oko. Duża też łapa. Fajne gołąbki. Tu pan ma jeszcze tego typu gołąbki. No i zobaczcie, tych lazurków tutaj jest więcej. Także tu kolega, z tego co widzę, jeszcze przyjeżdża na Nowy Dwór czasem, także można trafić i na Nowym Dworze te gołąbki. Prawdopodobnie. Perłóweczki na białe ogonki. Na takich główeczkach. Tutaj kolegę też często można spotkać na Nowym Dworze. Nie tylko perłowe, ale i srebrniaczki, czyli Jasne na PDL na białym ogonku. Kolega ma też fajne sztuki bez fartuszków. Od czasu do czasu Halinów, ale głównie na Nowym Dworze można spotkać. Jak ktoś potrzebuje, zapraszamy na targ na Nowym Dworze. Tam można sobie takie sztuki zadobyć. No ale jak w ogóle giełda? Sprzedaje się coś, czy nie?
Nie, nie, nie.
Na razie cienko.
Na razie nie, tu jest... Dużo ludzi nie było.
Jeszcze trochę osób przybyło. Przeszedłem po tych klateczkach.
Bufet jest od strony giełdy, także zapraszamy serdecznie. Drodzy Państwo, również mamy specjalistę do spraw leczenia gołębi.